Chciałabym zbudować bok swojego pośladka i mieć go takiego odstającego, ale nie wiem, jakie ćwiczenia powinnam robić, aby widzieć efekty. Hej kochana, wiesz co, nie zgadniesz, ale znam super ćwiczenie na tą część pośladka. Jeśli chcesz, to poczekaj chwilę, a nauczę Cię, jak go robić krok po kroku. Byłoby super, Ty zawsze wiesz, co robić. Potrzebny Ci będzie oczywiście wyciąg i takie opaski na kostki. Zakładamy je sobie w ten sposób. Wyciąg ustawiamy mniej więcej na wysokości naszego kolana i za pomocą takiego haczyka przypinamy go do opaski. Ustawiamy jeszcze oczywiście odpowiedni ciężar. Teraz ustawiamy się lekko bokiem do wyciągu, pochylamy się lekko w przód i chwytamy się dla większej stabilności. Jedną nogę unosimy w górę. Bierzemy wdech, napinamy brzuch i ustawiamy plecy w neutralnej pozycji, tak aby nie wyginać ich w odcinku lędźwiowym czy piersiowym. Ustawiamy je neutralnie. Teraz przechodzimy do ruchu. Zaczynając ruch, robimy przywodzenie stopy, następnie jej odwodzenie i na koniec rotację zewnętrzną. Później kontrolowanie, wracamy sobie do pozycji początkowej. W ten sposób wykonujemy całą serię. Najpierw pracujemy na jedną, a później na drugą stronę i gotowe.